A více pornokanálů! Více porna! Více porna! Více porna! Více!
Po niespełnieniu naszych żądań przeprowadziliśmy bunt i uciekamy z więzienia.
Żeby można było przejść. Kupię siła, siłą.
No dawaj.
Siłą i godnością osobistą.
Postanowiliśmy przejść prawą stroną mapy, tak aby nie wpaść na strażników, którzy mieli nas powstrzymać przed dotarciem do punktu wyjścia. Osłaniając lewą stronę, skąd spodziewaliśmy się wroga, powoli przesuwaliśmy się do naszego celu. I tak na spokojnie udało nam się przeżyć pierwszą rundę. W drugiej części rozgrywki mieliśmy przeżyć przez 20 minut. Każdy ściągnięty więzień przechodził na stronę strażników. Po jakichś 15 minutach strażnicy przejęli już większą część mapy i zaczęli schodzić do lasu, gdzie na nich czekaliśmy. Tu zauważyłem, że część graczy z lewej strony została już wyeliminowana z rozgrywki. Niestety, zbyt skupiony na lewej stronie, nie zauważyłem, że moja prawa strona nie była kryta, przez to strażnicy mogli się po niej przedostać.
Bang. Nice.